Witajcie, dzisiaj do Was przychodzę z kocią miętką, z albumem dziecięcym, kociomiętowym, stąd ta nazwa. Pobawiłam się trochę nazwą Koci Miętka i wyszła mi Kocia Miętka. Myślę, że idealnie do niego pasuje. Album jest taki bardzo radosny, wiosenny, w jasnych, pastelowych kolorach, wielkości około 18 na 18 cm i pomieści zdjęcia w trzech rozmiarach. Są to zdjęcia 10 na pół, 9 na 13, 7,5 na 10. Zmieszczą się tutaj też dwa takie większe zdjęcia, ale będą musiały być nieco przycięte. Album ma 5 głównych kart. Wszystkie karty są tekturowe. Mocowanie, bindowanie tych kart jest zupełnie innym systemem. Przypomina na pierwszy rzut oka trochę system Hidden Hinge Plus, ale jako że karty są nie papierowe, a tekturowe i grzbiet jest podwójny, taki luźny, więc jest to zupełnie inny system. Będziecie miały okazję poznać go bliżej i nauczyć się na warsztatach. Bardzo fajny, bo strony się o wiele lepiej otwierają. Zresztą zobaczycie za momencik sami. Na grzbiecie wykorzystałam troszeczkę piórek, wstążek i tutaj są dropsiki, ale docelowo mają być perełki. Perełki mniej więcej w takich kolorach, jak tutaj są na tej grafice. W całym albumie są też elementy pokryte glossy akcentem, co daje taki fajny efekt. Tam gdzie szkło, tam wygląda szkliście, więc jest fajnie. Zaglądamy do środka i na samym początku, zobaczcie, album otwiera nam się bardzo fajnie. Nie ma szans, żeby coś tutaj się złamało, bo oprawa jest cała płócienna. Wszystkie zawiasy, wszystkie mocowania stron są płócienne, więc nie ma obawy, że coś nam pęknie, coś nam szczeli, coś nam się rozerwie. Na wewnętrznej stronie pierwszej okładki mamy teczkę, a właściwie jest to taka kombinacja mat na zdjęcia 10 na 15, bo każdy element tej teczki jest równocześnie matą na zdjęcie w tym rozmiarze. Zmieści nam się tutaj całkiem sporo tych zdjęć. W środku są jeszcze dwie maty na zdjęcia wielkości 9 na 13 i tak jak mówiłam, każdy element tej teczki to jest mata na zdjęcie 10 na 15.
Zamykana oczywiście na magnes. Na pierwszej stronie mamy znów kombinację mat jako klapeczki, wiązane na sznureczek. W trakcie warsztatu również wykonamy sobie samodzielnie, to jest sznurek papierowy, wykonamy go sobie samodzielnie, że będziecie wiedziały, jak coś Wam braknie, a trzeba będzie, zawsze będziecie umiały i mogły sobie sznurek dorobić i poratować swój jakiś projekt. I tutaj, jak widzicie, zmieszczą się zdjęcia 9 na 13 i ta przymykająca klapka to jest na zdjęcie 10 na 7. Wiązanie trochę czasu zajmuje, ale jak tego od razu nie zrobię, to potem będą nam się te sznurki i wstążki plątały, więc robimy to na bieżąco. Kolejna strona i tu już możecie zobaczyć, jak zbudowane są te strony, jak one są zamocowane. O, one chodzą, one się łamią i przez to cały album o wiele łatwiej jest nam oglądać. I tutaj znów kombinacja jakichś mat, książeczki, a właściwie tu jedna książeczka. Otwieramy i mamy miejsce na jedno duże zdjęcie albo w formacie 9 na 13, albo 10 na 15. Tu już widzicie, są te niektóre elementy grafiki właśnie pokryte glossy akcentem. Kolejna strona i kieszonka. W kieszonce mamy maty na większe zdjęcia, na małe zdjęcia i prosta książeczka na kilka dodatkowych zdjęć. Tu jest taka fajna kombinacja, kolejna, wiązana na wstążki. Wstążeczki oczywiście pochodzą z Deco Hobby, inaczej albo i Foamiran Polska. Są to gnieciuchy z linii Old Fashion. Bardzo lubiane przez wszystkich, a przeze mnie to już w ogóle. Otwiera się w tą stronę w ten sposób.
W ten sposób. I jeszcze raz dodatkowo tutaj, gdzie mamy maty na małe zdjęcia i kieszonkę na zdjęcia w różnych formatach. I znowu będziemy się bawić w to wiązanie. Na drugiej stronie, tutaj po prawej stronie, już możecie zobaczyć, to jest właśnie to miejsce, gdzie możemy sobie włożyć zdjęcia troszeczkę większe. Tu akurat 13 na 18, ale ten dłuższy bok niestety będzie musiał być przycięty, bo karty są nieco mniejsze. I wejdą nam tutaj dwie takie maty, czyli dwa takie zdjęcia, bo po jednej i po drugiej stronie będzie można je sobie obejrzeć. I znowu miejsce na kolejne duże zdjęcie. Znowu wiązana strona, nieco rozbudowana. Otwieramy i są miejsca na duże zdjęcie. I tutaj pobawiłam się troszeczkę grafiką. Zobaczcie, fotel jest na wysoki połysk, czyli na glanc. I znów mamy miejsce na duże zdjęcia i na zdjęcie 7,5 na 10. Można by tutaj było oczywiście jeszcze powalczyć o dodatkowe kieszonki, dodatkowe klapki, ale cały album po prostu niebezpiecznie by nam spuchł i już nie zmieściłyby się zdjęcia, a nie o to chyba chodzi. Kolejna karta i pierwsza strona tej karty to jest belly band na maty, na książeczki i dodatkowo jeszcze mini harmonijka na zdjęcia 7,5 na 10. Zmieścimy tutaj tych zdjęć kilka, 2, 3, 4, 5 dodatkowych zdjęć jeszcze nam tutaj wejdzie. Po drugiej stronie tej czwartej naszej karty jest ruchomy wodospad zamykany na magnes. Ten uchwycik tutaj, to pociągadełko, to jest również z kolekcji papierów.
Bo on tak troszeczkę jakby się różnił całą stylistyką, więc tak podkreślam, że to należy do tej kolekcji. Zresztą bardzo mi się tutaj podobał, dlatego go zastosowałam. I po drugiej stronie znów mamy maty na zdjęcia przytrzymane kolejnym magnesem. Ostatnia strona i kieszonka boczna z książeczkami, a na wewnętrznej stronie tylnej okładki powtarzamy sobie naszą teczkę na zdjęcia 10 na 15 i 9 na 13. W trakcie warsztatu, bo jest to projekt warsztatowy, prawdopodobnie pobawimy się jeszcze i co nieco tutaj podokładamy, bo w efekcie końcowym zostało mi trochę papierów, więc będziemy mogły troszeczkę mocniej poszaleć. Także wszystkich chętnych serdecznie zapraszam. Zapisy rozpoczną się już właściwie w tej chwili. Możecie zapisywać się na maila constancja.ewa@hotmail.com, ewentualnie na Facebooku przez wiadomość prywatną albo pod postami, które będą zawierały plakaty warsztatowe. Serdecznie Was zapraszam. Jak widzicie, będzie kolorowo. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i myślę, że zobaczymy się niebawem.